Witam Szanownych Państwa już w trzecim filmie dotyczącym tworzenia pracy dyplomowej w Overleafie we wzorze Wydziału Mechaniczno-Elektrycznego Akademii Marynarki Wojennej. W tym, Szanowni Państwo, filmie chciałabym się skupić na tworzeniu po pierwsze list numerowanych i list punktowych. Tak, chciałabym to Państwu pokazać. Następnie chciałabym stworzyć z Państwem sekcje, podsekcje, pokazać Państwu, w jaki sposób tworzyć te sekcje, podsekcje i w jaki sposób będziemy to widzieli w Overleafie. I następnie pokazać Państwu coś, bez czego ja sobie nie wyobrażam pracy, czyli pewną tabelkę, która jest moim zdaniem niezmiernie, niezmiernie potrzebna. Szanowni Państwo, jak Państwo domyślacie się, możemy tworzyć listę. Jeżeli tworzymy normalny tekst, czy załóżmy, nie wiem, chcę napisać jakiś fragment, że oprogramowanie MATLAB wykorzystywane jest na przedmiocie programowanie. I wówczas to napiszę. Jeżeli chcę przejść i zrobić kolejny akapit, w momencie kiedy zrobię jeden Enter, to zobaczycie Państwo oprogramowanie iFix używane jest w realizacji procesów przemysłowych. Też na Państwu skompiluję to i zobaczcie Państwo, co tu się wydarzy. Przejdziemy sobie w taki sposób. Widzicie Państwo, zrobiłam jeden Enter i tak naprawdę pociągnąłem to cały czas w jednej linijce. Jeżeli chcę zrobić, żeby drugie zdanie czy kolejne zdanie rozpoczynało mi się od nowego akapitu, wówczas muszę zrobić podwójny Enter. I teraz Państwo widzicie, że tutaj tworzy mi się kolejne wcięcie, kolejny akapit. Załóżmy, szanowni Państwo, że będziecie chcieli zrobić listę punktowaną bądź listę numerowaną. To też, szanowni Państwo, też wypisałam od razu sobie, też będę pokazywać Państwu w międzyczasie, w jaki sposób wygląda tutaj oficjalna strona Overleafa i <clears throat> jej pomoc. I tu, szanowni Państwo, są fragmenty kodu do, po pierwsze, tutaj będziemy mieli listę punktowaną, w jaki sposób to zrobić. Ja chwilkę też Państwu pokażę to na kodzie, w jaki to sposób można zrobić, czyli będziemy używali dwóch parametrów. I teraz tak, szanowni Państwo, w Overleafie niezmiernie ważne jest słówko begin. Słówko begin praktycznie rozpoczyna nam wszelkie elementy, czyli listy numerowane, listy punktowane, wzory, tabele, rysunki, wiele elementów nam zaczyna słówko begin i w nawiasach klamrowych następnie podajemy, co my chcemy. Czyli w tym momencie chcemy listę punktowaną zrobić. Czyli jak możemy zobaczyć, potrzebujemy wpisać w nawiasie klamrowym słówko itemize. Podpowiada mi i za każdym razem begin musi być zamknięty, czyli rozpoczynamy słówkiem begin, mówimy mu, co ma być zaczęte, czyli lista numerowana i także musi być to zakończone. I jeżeli teraz chcemy zrobić jeden, powiedzmy, kropeczkę, tak, jeden punkt, mogę zrobić przez słówko item, pierwszy punkt. Następnie robię ponownie ukośnik, ale nie ten w prawo, który jest koło shifta, tylko ten, który jest nad enterem w lewo. Drugi punkt. I załóżmy, że zrobimy sobie jeszcze trzeci punkt. I w międzyczasie zrobię kompilację, czyli zrobię Ctrl S. Dlaczego to, szanowni Państwo, jest przerwa w tym miejscu? Dlatego jest przerwa, ponieważ mam tutaj Enter. Za każdym razem, kiedy chcemy zrobić lista punktowa. Za każdym razem, kiedy chcemy zrobić odstęp, za każdym razem musimy wykorzystać także Enter, jeżeli to chcemy osobny paragraf. Jeżeli, szanowni Państwo, chcemy zrobić listę numerowaną, zaczynamy znowu słówka begin i wybieramy enumerate. I zobaczcie Państwo, jakby ta kropka, tak, to jest to samo, tak, czyli zaczynam od item i robię sobie pierwszy punkt, item, drugi punkt. Lista numerowana. Więc widzicie Państwo, że robienie list nie jest skomplikowane. Jeżeli chcielibyście Państwo wejść w listy, które po pierwsze tu widzicie Państwo, że mogą mieć inne oznaczenia. Po drugie, jeżeli też chcielibyście Państwo wejść w taką na przykład zagłębianie się tych punktów, jak najbardziej widzicie Państwo, że można zrobić listę w liście. Więc tak naprawdę wszystko zależy od naszej wyobraźni. O tyle dobre to jest, jeżeli mamy oficjalną dokumentację Overleafa, o tyle dobre, że po pierwsze możemy otworzyć ten przykład w Overleafie, więc on otworzy ten przykład i możemy go sobie skopiować i zobaczyć, jak on działa, ewentualnie dopasować do naszych potrzeb. A po drugie możemy też sprawdzić, tutaj jest ten przykład, w jaki sposób one wyglądają. Jeżeli mamy dokumentację, taką pomoc użytkowników, to niestety często nie widzimy, w jaki sposób ten przykład wygląda. Dopiero kiedy wrzucimy ten fragment kodu, to wówczas możemy sprawdzić, w jaki sposób on wygląda. Więc widzicie Państwo, że Oficjalna dokumentacja jest o tyle przyjemna, że możemy sobie sprawdzić, jak to będzie wyglądało. I tu jeszcze Państwo sporo tych przykładów, więc można tutaj podejrzeć i zobaczyć tak, żebyśmy byli zadowoleni. Więc widzą Państwo, sama jakby lista numerowana czy lista punktowana nie jest niczym skomplikowanym. To więc, szanowni Państwo, to jest jakby pierwszy kod, który można wykonać. Pamiętajcie Państwo, jak mówiłam, słówko begin jest niezmiernie ważne. W nawiasie klamrowym podajemy, co my chcemy zacząć. Jeżeli będę chciała na przykład teraz zacząć równanie, czyli mówię begin equation i teraz, szanowni Państwo, robię równanie. I teraz, szanowni Państwo, chciałabym Państwu pokazać dwie rzeczy. Nie skupiajmy się może na oznaczeniach, nieważne są oznaczenia, ważne chciałabym, żeby mój wzór wyglądał w następujący sposób. Po pierwsze, szanowni Państwo, tutaj powiększę może. Po pierwsze, co się stało? Po pierwsze, nadało mi numer wzoru. Jeżeli ten wzór przeniosę, to numer tego wzoru będzie zmieniony, tak? Czyli jeżeli przeniosę go do drugiego rozdziału, to on przyjmie wartość numer rozdziału, kropka, numer kolejny naszego wzoru. I dlaczego, szanowni Państwo, dałam tutaj ten exp w nawiasie klamrowym? Jeżeli bym nie dała tego w nawiasie klamrowym, to sama literka E, proszę, muszę tak zrobić, wówczas sama literka E będzie w indeksie dolnym. Jeżeli chcę całość zrobić w indeksie dolnym, po znaku podłogi muszę dodać nawias klamrowy, żeby powiedzieć mu, sobie weź mi wszystko do indeksu dolnego, wrzuć to, co znajduje się w nawiasie klamrowym. To jest, szanowni Państwo, pierwsza rzecz, jeżeli chcemy mówić o wzorach. Po drugie, jeżeli na przykład chcę wykorzystać znak pi, to po prostu wpisuję po ukośniku znak pi. Ukośnik oczywiście w lewo, szanowni Państwo, te ukośniki. Ukośnik w lewo ma tą jakby magiczną moc w Overleafie czy w LaTeXu, że on działa i formuje LaTeXa, że w tu będziesz miał jakąś funkcję, albo budowaną, albo jakąś funkcję, którą będziesz miał. Jeżeli użycie Państwo ukośnika na przykład w prawo, to jakby to będzie jako zwykły znak wykorzystany. Jakby tutaj nic takiego się nie zadzieje. Załóżmy, szanowni Państwo, że chcę zrobić drugi wzór. I teraz na przykład chciałabym, załóżmy, że chciałabym teraz zrobić ułamek. Czyli zrobię sobie W na przykład, E, W, Q na przykład dowolnie. I teraz, jak Państwo, jeżeli chcę zrobić ułamek, to muszę poinformować go i wykorzystać do tego funkcję ułamkową. Tą funkcją ułamkową jest frac.
Jak Państwo widzicie, funkcja frac ma dwa parametry. Pierwszy parametr to jest nasz licznik, drugi parametr to jest nasz mianownik. Jeżeli zrobimy na przykład 1 druga i teraz, szanowni Państwo, tutaj mam gwiazdkę, tak? Tu zastosowałam dwa razy pi gwiazdkę, ja nie chcę gwiazdki. Ja chcę użyć kropkę, czyli wykorzystuję funkcję cdot. Funkcja cdot robi nam, zamienia nam mnożenie na, zamiast gwiazdki robi nam kropeczkę. I załóżmy na przykład cdot alfa. Tutaj, szanowni Państwo, w Overleafie wzory musimy wpisywać ręcznie. Nie ma generatora takich wzorów jak powiedzmy w Wordzie. Tutaj trzeba wpisywać to ręcznie. I tu, szanowni Państwo, od razu może przejdę do symboli w LaTeXu. To, szanowni Państwo, możecie znaleźć, to jest jako wzór symbol table. Jeżeli Państwo wpiszecie symbol table LaTeX czy symbol table Overleaf, to prawdopodobnie znajdziecie Państwo ten przykład. Ja otworzyłam sobie to także w Overleaf, przepraszam, jako PDF. I tu, szanowni Państwo, macie, nie ukrywam, że niezmiernie ważną podpowiedź, w jaki sposób po pierwsze poradzić sobie z literami greckimi, a po drugie w jaki sposób poradzić sobie z różnego rodzaju znakami. I tu macie, szanowni Państwo, moim zdaniem najlepiej skonstruowaną ściągę z takich podstawowych rzeczy, które chcemy wykorzystać. Widzicie Państwo, że na przykład procent nie jest oficjalnie, jakby nie jest, że procent musicie Państwo mu zaznaczyć poprzez ukośnik znowu w lewą stronę, dlatego że procent w Overleafie traktowany jest jako komentarz. Więc jeżeli chcemy wykorzystać procent, załóżmy na przykład będę chciała teraz w kolejnym równaniu wpisać procent, nie wiem, załóżmy WT równa się 3. No jak mówię, nie przejmujcie się Państwo tym, co piszę, bo to nie ma większego znaczenia. <clears throat> Nie jest to żaden jakby magiczny wzór, po prostu biorę przypadkowe jakieś wartości i je wklepuję. I widzicie Państwo, jeżeli bym nie zastosowała tego procenta, tego sobie tutaj odznaczę, i widzicie Państwo, on jest takim błękitnym kolorem, co oznacza, że on jest potraktowany po prostu jako komentarz. Dorzucę backslash, dorzucę ten w lewą stronę ukośnik, od razu tutaj robi mi za procent. No i co na przykład, jeżeli chciałabym ten backslash, tak, czyli chciałabym jednak ten ukośnik w lewą stronę, to widzieliście Państwo, przepraszam, nie black, tylko backslash.
Tak, to akurat to wrzuciłam, szanowni Państwo, żebyście zobaczyli, więc w taki sposób. Więc, szanowni Państwo, teraz już przeszliśmy przez listy numerowane, listy punktowane, trochę przez wzory. Tak jak mówię, jeżeli teraz powiedzmy ten wzór wezmę sobie, przerzucę na przykład, załóżmy, nie wiem, w tym na przykład miejscu. I szanowni Państwo, tu kliknęłam dwa razy w odwołanie do literatury, on mnie przeniósł do tej sekcji. I załóżmy, że tutaj sobie wrzucę ten wzór. Tak, on wcześniej miał numer 3, bodajże 3. Teraz go wrzucam i zobaczcie Państwo, że on zaznaczy, on wie, że to jest mój drugi wzór, ponieważ tu mam pierwszy wzór. Teraz zaznaczam to drugi wzór i dam najpierw numer rozdziału drugi, drugi wzór. Szanowni Państwo, jeszcze jedna rzecz. On overleaf, jeżeli mamy wzór podany w tekście, który nie zaczyna się od begin equation, on go nie rozpatruje jako wzoru do numeracji. Czy tutaj sobie wrzuciłam jakiś tam wzór do tekstu. Wrzuciłam wzór do tekstu i on go nie rozpatrzył jako wzór, który użyłam po prostu jako numerację. I co zresztą Państwu jest ważne. Jeżeli chcemy wpisywać wzory, nie wiem, jakby to nie jest wzór na tyle ważny, żeby go zrobić jako wzór taki osobny z numeracją i tak dalej, tylko to jest jakiś tam króciutki, powiedzmy, albo fragment wzoru, albo nie jest tak istotny, to wówczas wzór musimy napisać w znaku dolara. Musimy go po prostu cały wzór zamknąć w znaku dolara. Tak samo, jeżeli chcemy jakiekolwiek matematyczne elementy, może to przejdę, szanowni Państwo, z powrotem do rozdziału trzeciego, tam gdzie mamy, tutaj przejdę. No i dobra, szanowni Państwo, mamy w takim razie te wzory. Trochę tam Państwu pokazałam tych wzorów. To tak naprawdę, szanowni Państwo, trzeba będą składać te wzory ręcznie. To ma pewnego rodzaju minusy, ale też ma pewnego rodzaju plusy, bo myślę, że łatwiej, jak już Państwo załapiecie, to już jakby będzie Wam łatwiej także pisać te wzory. Ale załóżmy, że chcecie Państwo napisać, jest to wzór na x na przykład. I teraz załóżmy, że chcecie Państwo dać ten wzór na ten wzór na tego x w tekście. To zrobię x równa się 1 druga, 1 druga, c dot w e. I zobaczcie Państwo, co się stanie. Zrobiło mi ten wzór, natomiast zobaczcie Państwo, że od razu wyrzuciło mi błąd, ponieważ on informuje mnie, że jest to matematyczny wzór i on musi być w musi być w znaku dolara. Co jest też istotne, ja, szanowni Państwo, wyjdę z tego dolara, podałam wzór na X i czy nie zapomniałam o czymś. I też ja Państwa skompiluję. Usunęłam znak dolara i co się, szanowni Państwo, stanie? Zobaczcie Państwo, że jeżeli wrzuciłam wzór matematyczny bez znaku dolara, to reszta cała, on mi to wszystko połączył. Po pierwsze zrobił mi kursywę i połączył to wszystko. Tak? Czyli od razu widzicie Państwo, że po pierwsze wyrzuca mi błędy, on mi to skompilował. Tak? On mi to skompilował mi to źle, ponieważ ja zrobiłam błąd. Więc teraz, szanowni Państwo, żeby to naprawić, dam sobie to w znaku dolara. I zobaczcie Państwo, co tutaj dalej się też wydarzy. W momencie, kiedy zmieniłam na znak dolara, po pierwsze usunęły mi się błędy tutaj stąd, a po drugie, co ważniejsze, normalna czcionka mi się już dodała, tak? Czyli normalnie zaczęło mi to funkcjonować, jeżeli chodzi o tekst. Więc jeżeli chcecie Państwo uzupełniać jakiekolwiek wzory matematyczne, czy na przykład znaki litery greckie, to także muszą być, albo na przykład znaki litery greckie, to także muszą być w znaku dolara. A po drugie, jeżeli to są jakieś znaki specjalne, czy na przykład litery greckie, czyli te litery, które mam tutaj między innymi, muszą być, szanowni Państwo, po pierwsze w cudzysłowie, przepraszam, w znaku dolara, a po drugie muszą być także opatrzone backslashem, tym kursywą, znakiem tym w lewą stronę. To, szanowni Państwo, jest to. I także, jeżeli na przykład chcę zrobić znak indeksem dolnym. Znak z indeksem dolnym. Od razu widzicie Państwo, on mi wrzuca błąd. Tutaj mnie już informuje, że coś jest nie tak i zobaczcie Państwo, co się stanie. Tak jak dam dalej tą część, to niestety, ale tak czy siak będziemy dalej nieprawidłowo. Dalej mam ten sam błąd, więc jeżeli chcę coś dać z indeksem dolnym, to także muszę dać to w nawiasie, przepraszam, w znaku dolara. Czyli znak dolara, wzory matematyczne, Tak, wzory matematyczne w znaku dolara, z indeksem dolnym w znaku dolara, w jakieś znaki specjalne w stylu alfa, beta, znaki greckie, jakieś oznaczenia. Wszystko, co musimy zrobić po backslashu, wszystko, szanowni Państwo, musi być w znaku dolara, jeżeli jest w tekście. Jeżeli jest we wzorach, nie ma z tym problemu. Jeżeli chcecie zrobić indeks dolny we wzorze i on ma być więcej niż z jednej literki złożony, wówczas pamiętajcie Państwo, że musicie dać to w nawiasie klamrowym. No dobrze Państwo, trochę popracowaliśmy nad listami numerowanymi, nad listami punktowanymi, nad wzorami i nad dodawaniem elementów. Dalej będziemy sobie rozmawiali w kolejnym filmie o kolejnym dodawaniu elementów i kolejnych rzeczy związanych z Overleafem, więc serdecznie zapraszam.